Witam wszystkich serdecznie na vlogu z budowy. Oprowadzę Was teraz po naszym domku. Zobaczycie, jak tutaj wszystko ładnie już się kleruje. Zapraszam. Ok, jesteśmy przy wejściu. Chodźmy do środka, później Wam pokażę też całość z zewnątrz. Są straszne zaspy, więc uwaga. Dobrze, jesteśmy. Dzień dobry. No więc tak, tutaj mamy wiatrołap. Na razie są przygotowane takie drzwi też tymczasowe, które założymy, jak już zrobiono okna, czyli niedługo. Tu jest łopata do odśnieżania, bo jak widać zasypało nas nawet w środku. Pierwszym pomieszczeniem zaraz na lewo od wejścia jest kotłownia. Tutaj w sumie nie ma co się rozgadywać, będą po prostu jakieś takie sprzęty typu, nie wiem, pompa ciepła i tak dalej. Idąc dalej, wchodzimy sobie już tutaj powiedzmy do głównej części domu. Na lewo będzie łazienka, taka malutka z prysznicem, kibelkiem, umywalką i tak dalej. Póki co stoi tutaj jeszcze komin? Pusta kominy. <laughs> Nie wiem, jak to się nazywa, ale z tego robili nam komin, więc sobie tutaj to na razie jeszcze leży. Idąc dalej, tutaj mamy pokój. Kiedyś przyszłościowo to będzie gabinet z takim pięknym widokiem na okoliczne, powiedzmy, pola. No, jakieś domki też są, ale tutaj akurat niewiele. Z tej strony mamy. Ogólnie jest bardzo, bardzo ładny widok. Tutaj są, powiedzmy, takie no duże okno do ziemi, ale to będą też jakby drzwi. Tam idzie mój mąż. Ten pokój będzie tymczasowo na początku naszą pewnie sypialnią, z tego względu, że no jak się będziemy wprowadzać, zrobimy sobie tylko dół i później górę będziemy sobie stopniowo wykończać. Tutaj dalej wchodząc, wchodzimy do całej tej części dziennej. Tu będzie salon. Piękny, duży salon z wielkim oknem na szerokość 4,60, które niedługo do nas już przyjdzie. Ono będzie jakby podzielone na pół, więc będzie dwumodułowe. Dobrze mówię? Tutaj będzie witrynka. Tutaj wiecie, będzie tak przydzielone. Będzie ono się odsuwało w tą stronę. Tutaj jest ściana telewizyjna, póki co jest tu burdel. No tutaj mamy taki stół roboczy. Tutaj będzie telewizor, tutaj będzie kominek. A tutaj są schody do góry. Jest tutaj jeszcze miejsce na kuchnię, w zasadzie aneks kuchenny, no bo tutaj będzie w ten sposób. Tu jeszcze wyspa, ale zobaczymy, jak to będzie ostatecznie wyglądało. Tu jest okno w kuchni. Zostało troszeczkę podmurowane z tego względu, że tutaj pan, który nam okna mierzył, stwierdził, że musi być troszeczkę wyżej, o te 6 cm, żeby po prostu był blat na równo z parapetem.
Dobrze, tu jest jeszcze takie malutkie pomieszczonko, to jest w zasadzie spiżarka, tam nie będziemy wchodzić, nic tam nie ma, po prostu jest, wiecie, takie małe, ciemne pomieszczenie. Tutaj pójdziemy sobie do góry. Klatka schodowa jest dosyć, powiedzmy, mała, wąska. W tym momencie ciemna, bo okno jest <laughs> zasypane śniegiem. Chodźmy do góry, pokażę Wam, co mieści się u góry. Dobrze, wchodząc, no to tutaj na środku mamy taki mały przedpokój, to będzie klatka schodowa. Planujemy zrobić taką fajną barierkę. Nie wiem, z czego to się robi, z gipsu, z... Pokażę Wam tutaj, wkleję jakieś takie inspiracje. Po prostu będzie tak jakby taka ala ścianka i ona będzie tak zakręcała. No, pokażę Wam po prostu inspo. Tutaj jest jeden z pokoi. Póki co one będą jakby no, nieruszone. Jedynie co zrobimy, no to tak wiadomo, żeby było wszystko, czyli tynki, jakieś tam wylewki, wszystkie prądy i tak dalej będzie podciągnięte, ale po prostu nie będziemy go wykańczać. Z tym będzie dokładnie tak samo. W obu będzie balkon taki połączony. No i tutaj każdy ma okno dachowe w jednym, jak i zarówno w drugim, plus właśnie to wyjście balkonowe. Na wprost schodów w tym miejscu jest łazienka. Teraz też jest bardzo ciemna, z tego względu, że właśnie tutaj ten śnieg na tych oknach zalega, ale to już nie będziemy... O Jezu, jak się jakoś pogorszyła. Nie będziemy tego na razie ściągać. Tutaj troszkę ją powiększyliśmy, ona jest większa niż w projekcie, z tego względu, że po prostu tutaj chcieliśmy też mieć miejsce na zabudowę pralki z suszarką, czy tam pralko-suszarki jeszcze nie zdecydowaliśmy. Jeszcze mamy czas, zanim zrobił instalację. No też tak samo na jakieś półeczki, na ręczniki czy kosmetyki, po prostu żeby to wszystko było tutaj w tym jednym miejscu. Tutaj jak wejdziemy sobie z klatki schodowej na prawo, jest cała część ta nasza sypialniana. Po prawej stronie zaraz przy wejściu jest taka malutka garderoba. Tutaj będzie garderoba mojego męża, czyli Sebastiana w tym miejscu. No jest niewielka, ale po prostu jemu to zupełnie wystarczy. Tutaj dalej jest właśnie ta część główna jakby sypialni. Ona nie jest duża, no ale wiecie, tu będzie tylko łóżko i jakiś tam stolik nocny. Telewizor, nie wiem, zobaczymy. A tutaj na wprost jakby powiedzmy łóżka będzie moja garderoba. Tutaj też jest okno dachowe i wyjście na balkon. Balkon połączony z tym od sypialni. No i ta właśnie ściana powstała w ten sposób, przez to, że powiększyliśmy łazienkę, więc jakby no w projekcie było tutaj też kolejny jakby pokój, wiecie, były 4 pokoje.
My nie chcieliśmy jakby tych 4 pokoi, bo dla nas to jest zupełnie jakby za dużo. Jeszcze na dole jest właśnie ten jeden, więc tutaj jakby powiększyliśmy tę łazienkę i z tamtej części, która została, jakby ona została zamknięta, bo wiecie, tutaj było wejście, no to zrobiliśmy moją garderobę. No i to w zasadzie tyle. Pokażę wam jeszcze może na dole ten widok z okna, tego największego. Uwaga, uwaga, idziemy. To jest po prostu moje marzenie. Bardzo mi zależało na tym oknie. Widziałam, że tutaj w niektórych projektach, tu Sebastian, <laughs> w niektórych projektach ludzie dzielili na 3-4, ale to, no nie wiem, nie mój styl. Tak to wygląda. No i tego garażu oczywiście tutaj nie będzie.
Nie ma wody. Patrz, tylko taka.
<laughs> A nie ma gazu?
No jest gaz, a w czym ja zagrzeję?
Zamarzła nam woda. Musimy, żeby zrobić klej, roztopić śnieg. Także zobaczymy, co z tego wyjdzie. Nagram wam jeszcze outfit check. Czapka Vinted. Chyba, nie wiem, 10-20 zł kosztowała, ale to chyba z 3 lata temu. Kurtka Lumpex. Na pewno nie więcej niż dychu. Taka bomberka. Ale jest bardzo ciepła, jest gruba. Spodnie Lumpex. One są po domu, ale no po prostu dzisiaj jest taki dość zimny dzień na budowie, że musiałam się ubrać ciepło. No i buty. Buty, nie wiem, chyba 120 zł. I na jakiejś stronce internetowej, ale nie pamiętam. W ogóle zobaczcie, ile tu jest przestrzeni. Bo zapomniałam, że muszę pilnować tego czajnika. Zobaczymy, jak w środku. Uuu. No, prawie coś z tego będzie. Po boku zrobiła się taka gruba warstwa lodu. I to się chyba nie chce roztopić. Jakiś traktor jedzie, więc muszę mówić dużo głośniej. Pamiętacie takie sytuacje w dzieciństwie, gdzie robiło się różne takie, powiedzmy, jakieś tam zupy, nie zupy, w błocie. Tak się właśnie teraz czuję. Do zobaczenia później.
Co myślicie o nagrywaniu vlogów w ten sposób? Na przykład na YouTube? Chętnie bym pokazywała właśnie jakieś takie etapy budowy. Niedługo pewnie wstawią nam okna. Także już będzie czym się pochwalić. Póki co, no jak widać, mamy stan surowy otwarty. Chcielibyśmy właśnie w tym roku zamknąć i mam nadzieję, że tak będzie. Stan surowy zamknięty. Brakuje właśnie jeszcze tylko okien. No drzwi to wiadomo, że jeszcze nie teraz, bo jak będą robić tynki, wylewki i tak dalej. O Jezu, mam dziurę w rękawiczki. <laughs> To po prostu by się zniszczyły, więc na razie ich nie wstawiamy, będą tylko takie prowizoryczne. Jeśli taki krótki film z budowy Wam się spodobał, dajcie znać w komentarzu, zostawcie łapkę. Możecie również zostawić dzwoneczek, bardzo chętnie, czemu nie. No i co, do zobaczenia w następnym vlogu.